Siemano, dzisiaj czekajcie. Jeszcze raz, siemano, dzisiaj nagrywamy z gierki Hill Climb Racing. Zostaw suba, dzwona, łapkę w górę. No i tak. Dziś będzie odcinek z mikrofonem i tak pewnie będzie przez cały czas. Weźmy sobie crossa. Czekajcie, to mam jeszcze bo tu mam jeszcze ładowarkę. Dobra, teraz dobrze. O, ale poszedł na koło. W ogóle można tu strzelać z sprzęgła. Po prostu utrzymać się pierwsze trzeba nacisnąć gaz, a potem hamulec i potem puścić ten hamulec, jak już wam jedzie do tyłu i wam wyrywa się na koło, czyli strzał z sprzęgła. Lecimy, mamy 66 tysięcy, 67 kafli. Zajebiście. Jutro wleci odcinek może z crossa. Będę wam tam opowiadał o nim trochę. To oczekujcie. Gdzie jeszcze sobie muszę pamięć nowy przeczyścić, niepotrzebne aplikacje pousuwać wszystkie. I będzie można działać z filmami. No, dzisiaj nie wiem, tak 5 minut myślę. Bo pamięci właśnie nie mam zbyt dużo, no i gdzieś próbujemy przejechać 2700 metrów. Może się uda. Nie jestem pewny. Ale myślę, że się uda. Ale mam jeszcze taką aplikację, co takie szumy właśnie w tle wygłusza. To będzie mnie jeszcze lepiej słychać niż teraz. To ją sobie jeszcze przetestuję no nagram sobie testowy filmik, jak mnie słychać na bez tej aplikacji, jak po przeróbce tego filmiku. No zapewne lepiej, no bo O nie, paliwka nie mam. Bida. Bida w ciul. Nie, teraz trzeba szybko jechać. No i dupa. Zgasła. Lącin zgasł. <laughs> O nie. Nie. O kurde. O nie. Dobra, teraz tak na poważnie. Trzeba grać, żeby to się nam udało. Bo innego tytułu nie mam. <laughs> No, znaczy pewnie bym wymyślił jakieś, nie wiem. No, ale do nie wiem. Jakbym nic takiego nie zrobił, że o kurde, to bym po prostu <laughs> gram sobie w tę grę. I tyle. Nie. Nie. Teraz w ogóle teraz chcemy się przełożyć do YouTube'a tak na 1000%. Na 110%. O. Montować to jak najlepiej, jak ino potrafię. A nie tak na odwal. Jak to robiłem. O, mamy już prawie 1000, mamy 1000. Fajnie. O nie, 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 nie. Znów mi zdechnie. To pierwsze jak dwusów, czekaj. Bo to chyba dwusuw. Ma taki dźwięk. Podobny trochę do dwusuwa. Czyli taki cieniutki, a nie taki właśnie gruby. Jak 4 tema. Nie. Nie, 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 nie. Poczekajcie. Wrócę, jak będę miał 1000 metrów. Ło, widzowie! Patrzcie, ile mam! 1002 metry! Kilometr i 2 metry. Super. Dobra, lecimy dalej. Dobra, nagrywa się. O, ale bym spadł. Jakby nie gaz. Jakbym nie nacisnął gazu, to bym spadł. To bym spadł.
Na ryj. Nie, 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 cofnij, cofnij, cofnij. Mi braknie. Nie. Nie, no, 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 no. Ole, skoczyło. Jak Lewandowski. Nie, czekaj, nie. Nieważne. <laughs> I pełna peta. Przeszło się drę. <laughs> O, dokładnie. Jeszcze diamencika zdobyłem. Mam 222 tysiące. Fajnie. Po prostu fajnie, fajnie. Uwaga, czy się mi uda dobić? Dobra, mamy dwa kafle. Już mam tytuł na filmik. Tyle, ile mi się uda teraz, to tyle. <laughs> To będzie taki tytuł. Już. Uda się mi 1700, 2700, no to do tytułu. Udało mi się przejechać 2700 tym crossem w tej grze. No. Więc fajnie. Myślę, że mnie dobrze słychać, bo przedtem testowałem, to mnie... No mnie dobrze było mnie słychać. Teraz mówię głośniej niż przedtem, to jeszcze bardziej mnie to jeszcze lepiej mnie powinno słychać. Mamy 1500, 2580 ileś. Nie, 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 nie. O, teraz mogę jechać. O nie, dam sobie, pobiję mój rekord. I tam tyle, ile przyjechałem. No i dobra, teraz mam już taki tytuł. Fajny. Żeby rekord chyba... Nie no, pobiłem już. Już dawno. Nie, już nie mam tego paliwka. Paliwko będzie za 50 metrów. O nie. O, udało się. Widziałeś, panie? Nie. 3000 metrów już. 3 kilometry już przejechane. Fajnie, fajnie wam powiem. Przepraszam za dźwięki taką w tle, bo ta aplikacja, nie wiem, czy ona właśnie wykusza te właśnie takie wszystkie dźwięki, czyli no takie właśnie takie drobne. Tak coś to przepraszam. Ciekawe, ile mi się jeszcze uda przejechać.
No i dupka. Mój rekord to... Uwaga, uwaga. Rekord 3483 metry, czyli 3 km 483 metry. Dziękuję wam za oglądanie tego filmika krótkiego. 9 minut. Zostaw suba z dzwonem i łapkę w górę. I komentarz pozdrów, jak chcesz być pozdrowiony na kolejnym filmie. No to do następnego, do jutra, może jutro, nie wiem. Mówię, jak mi się pamięć, jak chcę wolne pamięć, to jutro wleci filmik, to elo.